Witajcie w kolejnym odcinku programu Akademia Chicco. Nazywam się Virginia Narojczyk, jestem psychologiem i pedagogiem. Zajmuję się terapią dzieci stojących w obliczu wyzwań rozwojowych. Chętnie odpowiem Wam na nadesłane przez Was pytania. Zaczynajmy! Zabawki edukacyjne to takie, które wspierają rozwój nowych umiejętności lub też utrwalają umiejętności już nabyte. Dobrze dobrana zabawka będzie rozwijała kreatywność, myślenie przyczynowo-skutkowe, zdolności manualne, a także ogólny rozwój psychoruchowy, zdolności emocjonalne oraz społeczne. Oczywiście nie wszystko naraz. Dlatego wybierając zabawkę edukacyjną, powinniśmy zastanowić się, do czego ma służyć, co ma rozwijać. Wybierając zabawkę edukacyjną dla dziecka, powinniśmy poobserwować umiejętności i zainteresowanie dziecka. Małe dzieci same nam podpowiedzą, że są gotowe na zdobywanie nowych umiejętności. Wystarczy, że będziemy je uważnie obserwowali. Gdy obserwujemy dziecko, możemy na pewnych etapach rozwojowych zaobserwować, że poświęcają dużo więcej czasu na doskonalenie pewnych umiejętności. Czasami możemy mieć wrażenie, że dziecko przestało bawić się w sposób, który je rozwija. Bo na przykład wcześniej potrafiło dłużej usiedzieć i układać puzzle, składać klocki, a teraz jest zainteresowane tylko na przykład burzeniem albo bieganiem. Nic bardziej mylnego. Gdy dziecko wybierze sobie taką umiejętność do doskonalenia, będzie to naturalne, że będzie chciało poświęcać znacznie więcej czasu na doskonalenie tej umiejętności. Dzięki temu zaangażowaniu dziecko uczy się bez wysiłku i z przyjemnością. Gdy już zaspokoi swoją potrzebę, nasyci się tą nową umiejętnością, zacznie poszukiwać nowej aktywności. W tym czasie naszym zadaniem będzie uważne obserwowanie dziecka i podążanie za nim tak, żeby nie przegapić tego okna rozwojowego. Ważne jest, aby pamiętać, że każde zachowanie i każda zabawa dziecka ma sens. Może dla nas dorosłych nie być to czytelne, ale dziecko doskonale wie, czego chce się nauczyć podczas zabawy. Na przykład, gdy maluch zrzuca łyżeczkę, a rodzic podnosi ją i maluch robi to ponownie, dziecko zaczyna odkrywać, że łyżeczka nie znika na zawsze. Pojawia się wtedy świadomość trwałości obiektu, która ma niezwykle ważne znaczenie w rozwoju przywiązania. Dziecko w tym okresie lubi ćwiczyć szukanie, znajdowanie przedmiotów, obserwować na zmianę pojawianie się i znikanie, następowanie obecności i nieobecności. Jest to doskonały czas na wprowadzenie zabawek typu kulodron, przewijanka lub sorter. Dobrze dobrana zabawka edukacyjna otworzy przed dzieckiem wiele możliwości i będzie można ją wykorzystać na różnych etapach rozwoju. Na przykład dziecko, kiedy dostaje taki sorter, na początku uczy się wyjmować przedmioty z miejsc, po czym zaczyna metodą na początku prób i błędów próbować dopasowywać odpowiednie kształty na swoje miejsca. Dzięki temu doskonali swoje umiejętności poznawcze, a także motoryczne. Bawcie się dobrze!